Siemka wszystkim. Czechy. Jest Mariusz. A tam następny wielki obiekt, patrzcie. Do środka raczej chyba też nie wejdziemy. Ale potężny, podejdziemy. Te obiekty, one wszystkie były dołem połączone, tak Mariusz? Kurczę. Wyobraźcie sobie te wszystkie obiekty w Czechach, takie wielkie, patrzcie to. Popatrzę, kurczę, kamerą w, w podłogę. One wszystkie są połączone tunelami pod ziemią.
Že se vlastně Němci pouze testovali to, jak se jim rafling do betonu zabije. Většina toho poškození, které tady tady dnes můžeme vidět, je způsobeno postřel, prohlédnout, aby se jim tady rafling do
Ten jest tu zrąbany ostro. Podejdziemy. Asfalt widzę wyłożony, parking jakiś czy coś.
Že rafling jsou dostatečně efektivní, tudíž nakonec střely nebyly
A tu są strzelnice, patrzcie.
Které bylo asi to dosažilo ta informace velmi důležitá na závěr už bude jenom
O, ale pokiereszowany.
Jo, jo, tohleto by měla být vlastně revizní kanalizační šachta, která se nějakým záhadným způsobem podařila odpálit Kovošrotu tady na tom Toho vám bohužel neřeknu, ale údajně je to teda revizní
Jakiś przewodnik po czesku nawija. Ale tu potęga, ło. O,
Co se teda jako toho kovokrotu týče, tak oni to prováděli tak hrozně nešikovným způsobem, že to vlastně
patrzcie. Ale te Czechy się zbroili kiedyś.
že to odpálili něco jiného, dělali to vlastně způsobem svými výbušninama, který tady našli.
Tu to chyba dostał, czy co? Poszczelany jest. Albo próbowali wysadzić.
V podstatě nelegální záležitost. A
No, poszczelane z czego, jak tu wojny nie było.
strany vlastně tady konkrétně z Haničky, jestli se nepletu, tak ten zvon, to odpálovali,
Tak widać, coś już zagospodarowane.
zvony se nacházejí až vlastně na parkovišti, což je zhruba dva kilometry odsud. A že to nejsou jako úplně maličký sekundy, takže ta efektivita byla velmi nízká a nakonec to trhání vůbec nevyplatilo.
Patrzcie. Zarypiaszczo, nie?
Němci to dělali trošičku šikovněji, ty si vlastně navrtali okolo toho zvonu do betonu díry, tam narvali teda výbušniny, zvon jim v celku vyletěl a v celku si ho taky odvedli. To už bohužel tak chytrý nebyl a kvůli tomu máme teda takhle značný poškození na těch objektech.
Potęga.
Tohle bude teda ode mě vše,
Oczywiście zamknięte.
krásně a
Bo jakby inaczej.
pokud se teda chcete dostat zpátky na parkoviště, tak to tady cestou dolů a sem doleva.
Hanička.
A kdybyste si chtěl prohlídnout poslední objekt, který tohle
Spróbuję wam tutaj tak pokazać tylko.
dostane se tady dolů a do závalu hnedka.
No, tu jest kawał betonu, kurde. A to nie jest poszczylane, to jest chyba próbowali go wysadzić czy coś, nie? Że tu wojny nie było.
Nie.
No, to takie wyrwy mo straszne, że... No, tu na pewno się wchodzi do niego, ale tu jest zamknięte. Ha.
Czy jako wyjście, ja jak byłem na tym, na, na chórce, to wchodziło się w wejściowym obiektem, a tu można było wejść, jak ktoś nie, nie chciał wracać już.
Jako wyjście. Aha. To, czyli to jest połączone z tam, co my byli, co zamknięte było.
Tak.
Ja pierdzielę.
I z tym, który gdzieśmy byli przed chwilą i z tymi, które, do których jeszcze tam pójdziemy.
Wszystko połączone podziemiami.
Tak, tak.
Ale jazda. To jest przedsięwzięcie. Jak Riese, kurde. <laughs> Mariusz, jak Riese. Podejdziemy do tablicy informacyjnej. Zobaczcie, jak to wyglądało. He. Zarypiaszczo. Dobra, lecimy dalej. Pozdro z Czech. Z twierdzy, z twierdzy Hanička. I lecimy dalej z Mariuszem. Trzymajcie się zdrowo. I do zaś, siemka.